No i jestem. Byłem tu w maju dwadzieścia dwadzieścia trzy i jestem teraz. Marzec dwadzieścia cztery. cztery, cztery i trzy. czterysta czterdzieści trzy. Do zobaczenia. Rezerwat Gęsi Bastion. To najmłodszy rezerwat w tym dotychczasowym moim zestawie. Miał być jeszcze młodszy w tym wyjeździe do Szczecina, ale tamten o, zatrzymany przez deszcz. Dzisiaj też pada. Pada deszcz, padało, padał grad. Byłem też w pełnym słońcu, no ale teraz trochę ta chmura zaciągnęła się nade mną. No i też chmury są nad rezerwatem Gęsi Bastion, bo on ustanowiony w lipcu dwadzieścia to kaczki. dwadzieścia dwadzieścia trzy, głównie z inicjatywy pana Piotra Hary, przewodni-, przyrodnika i fotografa, na ponad siedemset dwudziestu hektarach nadodrzańskich łęgów i lo-, i łąk zalewa-, zalewanych tak jak teraz, prawdopodobnie każdej wiosny. No ale został oprotestowany przez władze lokalne, przez jakieś o, koła łowieckie, przez może i lokalnych mieszkańców. No i na razie sprawa jest w toku. Jeden sąd, podobno drugi sąd, o, decyzje mają być podjęte i dlatego nie ma jeszcze tablicy, to żeby wprowadzić sobie ją też do archiwów. Ale jest rezerwat. Jadąc rowerem, no chyba nigdy tak blisko nie byłem żurawi i innych, innego ptactwa. No niesamowite, to jest dziesięć piętnaście metrów. Gęsi na wodzie, gęsi <laughs> za wodą, gęsi latające, gęsi wchodzące i skubiące trawę. Przepiękne miejsce, nawet w tym kataklizmie pogodowym. Słońce próbuje się przebić. Chyba się nie doczekam na Skuteczną próbę. Trzeba będzie poruszać się dalej. Po jeszcze jedną rzecz przyjechałem tutaj, bo niedawno otwarty został most pieszo-rowerowy na Odrze po starej linii chyba wąskotorowej, która łączyła no na pewno Moryń i drugą stronę Odry. Ja przyjechałem z Morynia, to taka stolica polskiego blusz, bluszcza. Niesamowite gajek bluszczowy. Wszystkie drzewa prawie w miasteczku porośnięte bluszczami. Przepiękne. No co tu się dzieje? Okno się zrobiło, ale ja cały czas czuję deszcz na sobie. Dobra, to tyle.